W nocy była burza i ogólnie to łapałam wodę w miskę.
Namiot trochę przemókł, ale nie jest źle.
Trochę napadało w namiocie, ale to nie szkodzi.
Ta noc była straszna.
Zalało mi prawie cały namiot.
9 metrów kwadratowych, ponad 20 osób, jest super!
Im się złamał namiot w trakcie, więc
przyjaciółka się bała, że nas trzaśnie piorun.
Po bokach było na tyle mokro, że spałyśmy w poprzek jakby nie.
<laughs> No, cały namiot się trząsł.
Troszkę mi tam przeciekał namiot.
Przy tym największej burzy wyjęły sobie w gitarę, zaczęły sobie grać.
Z siostrą stwierdziłyśmy, pośpiewamy.
Z naszym namiotem się stało bardzo źle, bo się cały rozwalił i zalał. Wszystko jest totalnie zalane i nie mamy żadnych ubrań.
Połowę namiotu mi zalało.
Wydarzenia, które tutaj się działy, były dość apokaliptyczne.
Po tej burzy od razu zasnęłam i od razu z muzyczką wstałam i jest power do działania.